A na trójce co ci wezmą, jak tam jest tyle takich, co potrzebują.
No. Weszła tutaj mi Julcia na ławkę i się domaga, żeby ją giziać.
Wiesz, ja by sama nie to ja bym pielęgniarki wezwać, żeby to zrobiła.
Zobaczcie. Widzicie? O.
Wiesz, do barierki.
Stęskniona. Cały dzień jej nie było w pokoju. Nie widziałem jej.
Aha. Dobra, dobra.
Na bramę iść?
Teraz.
Dobra, dobra, to już idzie zaniesie.
Ale orzechy, te żołędzie walą w ten dach blaszany.
Dobra, dobra.
No.
Dobra.
I Julcia chce, żeby ją giziać. O, pożyczamy
No, na bramę.
na bramę. Co tam ochroniarz za nie mógł?
Nie, tam jest ten. Tam dla tej. Dla wilkowej.
Mhm.
No na razie. Tak, tak, no na razie, no hej. Ela! Przypomnij tylko, że jutro mają oddać.
No. Pożyczają na zewnątrz. Komuś tam przyrząd, który się używa do odsysania wydzieliny tym osób leżącym, które tam nie są w stanie odkasłać, bo ktoś tam prywatnie chce. Znaczy z personelu, ale to prywatnie, poza D P S-em. No i teraz w razie czego u nas nie ma, jakby była potrzeba. No widzicie. No i to na pewno jest, się dzieje bez wiedzy kierowniczki oddziału. Takie coś. Po znajomości. A u nas jest taki leżący cały czas. A i co? Dobrze jest? Julcia, tak? Dawno nie giziana byłaś. Kiciulko. Mm. Julcia, ty pieszczocha. Julcia ze mną teraz w, w łóżku nie śpi. Tylko śpi na podłodze, bo gorąco jest. Ewentualnie w skrzynce po piwie za oknem, z której zrobiłem karmik. Nie, Julcia? Ale mnie komar ugryzł pod uchem. Ale mnie swędzi.
No i ma taki niedosyt teraz. Pieszczot. I przyszła, żeby ją popieścić, tak? Pogiziać. Julka. Jaka grubaśna ty jesteś, ho, ho, ho. Julka, wyprawiłaś się na tych Feliksach. O, Romeo przyszedł. E, Romeo, zobacz. Siostra tu twoja. Słyszysz? Romeo. Romeo, tu chodź. A Romeo z kolei o dziesiątej przychodzi. Znaczy o dwudziestej drugiej, tak gdzieś średnio. Do pokoju. Leci przez piwnicę. Najczęściej. Ja idę górą, znaczy górą parterem. Ten jest na dworze. I mnie się wydaje, że ja będę pierwszy, przychodzę, a on już w pokoju jest. Już przez piwnicę chodu. Bo Romeo jest jeszcze taki płochliwy, no trochę ludzi się boi. Julcia to już mniej. Julcia to już przez parter tu przy ludziach chodzi ze mną. A Romeo jak więcej ludzi, to się cofa, ucieka. A jak nie ma, to biegiem, brys, sprintem poleci, mało się nie wywróci na zakrętach. Nie, Julcia? Julcia. Nasza opiekunka na zmianie nocnej. Na zmianie nocnej są przeważnie dwie osoby. Zazwyczaj jest opiekunka i pokojowa. Pokojowa, która tam myje korytarze, łazienkę, W C. Romeo tam poszedł. A Julcia leży. W niebo wzięta. Tak, Julcia, szczęśliwa jesteś, że cię giziam. Tak. Czeka. Jak tylko teraz będę szedł do pokoju, to poleci zaraz ze mną.
Ją giziam, ale ta sierść się unosi mi się do twarzy. Przykleja, łaskocze mnie. No. Ładne niebo podświetlone od dołu przez słońce. O Jezu, cała twarz i łaskocze. Julcia, idziemy, tak? Zaraz zobaczymy, czy pójdzie ze mną do pokoju. Idziesz, Julcia? Julcia. Chodź. A Romeo tam. Poszedł polować na szczury. Tam są studzienki kanalizacyjne, to znaczy studzienka i pełno dziur, w których szczury się ukazują, wylatują. No, poszedł tam. Chodź, Julcia, idziemy. Julka. Mila. Basiorek, Basiorek też, jak nie było bocianówki, było zimno, to do piwnicy wchodził przez te drzwiczki na korytarzu. O, słuchajcie, tam jak były takie mrozy, minus siedem stopni, pamiętam. Nie było bocianówki. Nie było tutaj jeszcze tego mini osiedla, tych domków. To nawet osiem do dziesięciu kotów było w piwnicy na noc. Jezu, co ja się nasłuchałem. Jak mi tam zamykali te otwory. Że śmierdzi, że to, że tamto. Julcia, idziesz? Wstała. Julka! Chodź, idziemy. Ona słucha. A ty co? Mila, też chcesz iść? Ze mną do pokoju? Giziać chcesz, tak? Też, żeby pogiziać. Dobra. No i Basiorek idzie, żeby go pogiziać. Basiorku, ciebie też pogiziać? Co, na dobranoc? Tak, wesoła ciotka się rozłożyła. Chodź, cię pogiziam na dobranoc, tak, ty nasz senior. Strażnik Teksasu, pilnujesz przed tymi kotami obcymi. Nie? No, mamuśka to się będzie ocierała o nogi, ale się nie da pogłaskać.
No a tam na skarpie babcia leży. Babcia się da pogłaskać, ale jest chimeryczna. Potrafi palnąć. Trzeba uważać. No chodź, Julcia, idziemy. Julcia, chodź. Chodź, Niuńka. Idziesz? No, dawaj. Idziemy. Idzie, idziemy z Julcią. No. Chodź, Julka. Chodź. Idziemy, chodź. No, jeszcze zobaczymy, co, co jutro. Jutro jest sobota. Zupa z płatkami owsianymi, smakowita. Ogórek świeży. O, to ogórków nazbieram, bo chłopaki nie jedzą. Co, ciotka? Też idziesz? No proszę. No, dokończmy. Ogórek świeży. Chleb, kawajnka, rogal z czekoladą na drugie śniadanie. Obiad jarzynowa, pieczeń rzymska w sosie. Ziemniaki z koperkiem, surówka z ogórka i cebuli. O, dobra, lubię. Kompot z porzeczki, chleb. Kolacja, kiełbasa lawska, masło, chleb, herbata. No, w niedzielę mamy takie coś. Obiad ogórkowy. O, lubię kwaśną zupę. Lubię. Surówka fajna. Kolacja, rolada z kurczaka. No. Co, idziemy? No to idziemy. Chodźcie. Chodźcie, koty trzpioty. A, tu przeleciała mi za plecami.
Całe tysiące jednej komórki aż do Tak, najpierw uratuję życie. Bez rozgłosu i kamer C N N.
A tu jest nasza sala telewizyjna.
Zostaje mi nick. Wy chyba nie... Co? Sypiacie ze sobą? Próbuję ukryć odrazę.
Nie.
Wątpię. Nie spotykam się z kolegami z pracy.
Chodźcie, idzie.
Czyżby?
A dwóch ogląda tylko.
Miło, że coś nosi moje nazwisko. Wymyśliłem nową technikę na biologii.
I co? Idziecie, kicie? Julka? Julka, gdzie idziesz? Wracasz na dwór? Co? Ja tutaj jestem. Ciotka? A ta ciotka to jest taka, że ona, ona w nocy lata. Ona nie śpi w nocy. To ona w nocy rozrabia. W dzień później śpi. To u Miczurina na, na, na kanapie, to na pufie. Tam jej daje jedzenie. No tak wygląda z okna na półpiętrze. O, jak się ociera o nogi. Mnie pogania, żebym szybciej szedł do pokoju, bo ona chce jeść. A to wchodzi na mnie. Najpierw pod pachę, później wchodzi. No. Chodź. Chodź, Julcia. Chodź, dam ci. Głodna jesteś? Julka? O. Jak usłyszy saszetkę, to już. A już leci. A ciotka nie przepada za saszetkami. Owszem, tam czasami trochę poje. Ale to na końcu. No masz. Tak. Jedz. Dobra. To ci dałem. No, a Lomek śpi.
Gdzie?
A nie śpi, leży tylko. Dojrzewa Lomek. No i tak nadchodzi noc. Cykadę słychać.